Witajcie, witajcie. Z tej strony Stefan Burczymuch. Pokażę wam dzisiaj unboxing Just Kids 12 kart Andersena i karta limitowana i dwie saszetki Top Panini Top Girls. Życzę Państwu miłego oglądania. Just Kids zawiera 7 plakatów. I co na końcu będzie w tym numerze? Andersen, jedna karta z kolekcji TCGG, 12 kart Andersena i jedna karta limitowana. Top Class Anders X z kolekcji TCG, 12 kart Andersena XL i dwie saszetki to Panini Top Class plus karta limitowana. Czwarty numer będzie w sprzedaży we wtorek 7 czerwca 2022. Limitką jest, Limited Edition jest Van Dijk z Liverpoolu. I dwie saszetki Top Girls 2022. Mamy. Dayot Upamecano to będzie z Bayern München. Prime Colors. Będzie Jeremy Jurrien Timber z Ajax Amsterdam. Trzecią będzie Johan David z LOSC. Czwartą będzie Marcos Llorente z Atletico Madrid. I dwie karty specjalne. Piątą kartą będzie Harry Maguire z Manchester United. Kapitan 24.10.2019 roku. Prinde. Karta się nazywa Sprint. I Leap Up 11 to jest FC International Milano. Drugą kartą, drugą saszetką będzie, co będzie w drugiej saszetce? Karim Benzema z Real Madrid, Joel Gimenez z Atletico Madryt, Timothy Weah z LOSC, Wojciech Szczęsny z Juventusu. Jeżeli karty specjalne jest Livet Up 11 Atletico de Madrid i Seven Bontan z LOSC, Top Defense. I tyle na dziś. Do widzenia.